Okidoki. No to ruszamy, słuchajcie, w trasę. Dwa pedały wciśnięte. I jak pracuje silniczek? Przyjemnie. Passacik jeden cztery T S I sto pięćdziesiąt koni. Tym razem sto pięćdziesiąt koni w benzynie, nie w dieslu. Damy sobie kierunkowskazy przy manewrze. Także sto pięćdziesiąt koni znacznie ciszej pracujących niż, niż to ma miejsce w dieselku. Nie będziemy ryzykować. Tam jest jakaś tolerancja piętnastu centymetrów chyba. Ale nie będziemy sprawdzać na testówce. No trochę trzeba się nakręcić. W końcu ma około cztery przecinek osiem metra. Tu możecie sobie porównać z innymi samochodami, które testowałem. Cicho, cicho. Jak trudno, jak łatwo drogowe. Full ledy, tu są full ledy, tak samo jak w tym dieselku. Słuchajcie, jedziemy w trasę. Jedziemy w trasę głównie po to, żeby wam pokazać, żebym mógł wam pokazać, jak działa układ A C T, czyli chyba skrót od Active Cylinder Technology, czyli te aktywne cylindry, które tam się włączają, wyłączają. E, mamy tutaj, zobaczymy, czy jest spalanie odkąd zaraz długookresowe, od tankowania, od uruchomienia. O, mod uruchomienia mi się liczy, szesnaście jeden w tej chwili mam średnie, czyli szybko zaczyna liczyć. Troszkę jakoś dziwnie mi tutaj na tej dwójce. Nie, to jedynka jest, to jedynka. Czas poszarpuje, a silniczek nie jest całkowicie zimny, bo niedawno nim przyjechaliśmy. Z krótkiej co prawda trasy. A nie, no jest termostat, tu pokazuje, że jest całkowicie zimny. Temperatura płynu chłodniczego jest, jest no dopiero teraz zaczęła się delikatnie podnosić. Mm. I muszę wam powiedzieć, że tym samochodem naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ. Kierownica jest luźna, zdecydowanie za luźna jak na to, co ja lubię.
No ale nie zapominajmy, że tutaj sobie zmniejszymy szum klimy, znaczy klimy tego ogrzewania bardziej. Ja lubię bardziej zacieś-, jak ten układ jest taki zacieśniony, no ciaśniejszy, w sensie, że ta kierownica ma, stawia większy opór. Tu jest troszkę luźno. No. Zobaczymy, jak to będzie przy większych prędkościach. Natomiast jak na razie, no trzeba pamiętać o sprzęgle, żeby nam nie zgasł. Z dwójki tu czasami próbowałem ruszyć na płaskim i nie jest to takie łatwe, dlatego że te biegi są dosyć długie i no po prostu na dwójce ma problem, nawet z ruszeniem na płaskim ten samochód. Trzeba by go mocniej, mocniej tam podgazować. A ja chcę teraz zrobić taki numer, że pojedziemy, słuchajcie. Nie pojadę w tą moją klasyczną trasę sto dwadzieścia kilometrów, no bo w sumie nie ma sensu. Tylko po to, żebym sprawdził, wiecie, no jak najmniej ten samochód może spalić. Będę tłukł te, te, ten, ten dystans, wrócę o trzeciej w nocy do domu, jutro muszę rano być u dealera, przyjechać kawał Warszawy, bo to daleką trasą do zrobienia w korkach, więc tak, no stwierdziłem, że to jest bez sensu. Z Passatem już byłem tą generacją, tylko w dieslu. Czy on spali troszkę mniej, czy troszkę więcej, to akurat nie ma znaczenia. Też te ledy pokazywałem. Teraz zrobimy inny test. Ja spróbuję tu zrobić kilkadziesiąt kilometrów po Warszawie, ale będziemy jechać cały czas obwodnicą, cały czas będzie dobra droga. Także zobaczymy, ile ten samochód może faktycznie najmniej spalić, tylko już nie na tym odcinku głównym, tym moim testowym sto dwudziestokilometrowym, tylko troszkę mniejszym. W tej chwili mamy aktywny tryb dwucylindrowy, to Wam potem wszystko będę pokazywał. Ale chcę Wam opowiedzieć o... Tak, fotelik jak zwykle nam tu troszkę psuje wrażenia akustyczne na garbach. Ale na to nic nie poradzę, słuchajcie, mam dwójkę dzieci i fotelik musi być. Uwaga, gołoledź, wyświetlił się znak. A no tak, mamy temperaturę około czterech stopni Celsjusza, więc jest ostrzeżenie. W tej chwili jesteśmy na trzecim biegu. Skrzynia manualna jest bardzo przyjemna, naprawdę. Słuchajcie, wiecie co ja wam mówiłem, że Mazda to jest numer jeden, jeżeli chodzi o skrzynię, ale tak naprawdę, ponieważ ja jestem, jak wiecie, muzykiem i dla mnie komfort i cisza w kabinie jest bardzo ważna. Te, te obroty w Maździe, no to takie trochę sportowe było w brzmieniu. Natomiast ponieważ tam nie było silnika, który dawałby te sportowe emocje, to tak naprawdę ta mieszanka tak średnio do mnie trafiała. Średnio to do mnie trafiało, jeżeli chodzi o, o te wrażenia, bo wiecie, no jak są, jak jest silnik, który daje ten, ten power i ten jest ten dźwięk, no to jest fajnie. Jak silnik ma tam ponad dziewięć sekund do setki w sprincie, no i nie ma tej turbiny, nie ma tego, to się tak zwiera trochę, hmm, po spale, oczywiście po wkręceniu go na obroty, tak, ale ta urocza pani, którą już oglądaliście u mnie na kanale od Mazdy, prosiła mnie, jak przekazywała mi tą nowisieńką Mazdę, żeby jej nie żyłować na, na wysokie obroty, no głównie chodziło o czerwone pole.
Więc się zastosowałem, bo była bardzo miła, sympatyczna. No i ja szanuję, mówię wam, szanuję sprzęt użyczony mi do testów, tak samo jak własny samochód, więc dlaczego miałbym to robić? Po prostu nie, nie żyłowałem tego samochodu. Dlatego też nie było tych wrażeń, no jak nie mogłem go kręcić tam pod tych sześć tysięcy obrotów, czy nawet troszkę więcej, to nie było tych wrażeń. O, Janosik ściszony na tyle, żeby nie przeszkadzał. No i zobaczmy, przyspieszamy, już silniczek się rozgrzał, dziewięćdziesiąt stopni. Jest tam, on jakoś tam się zbiera ten samochód, ale nie zapominajcie, że ja jestem sam w tym samochodzie, jestem zupełnie sam. Także gdybym tutaj miał żonę, dzieciaki, cały załadowany bagażnik i pełny bak paliwa, a nie w tej chwili mniej więcej jedną trzecią, no to ta masa zrobiłaby swoje przy tym silniczku. Samochody słychać wyraźniej niż te, te, które mnie mijają, wyraźniej niż szósty bieg, niż to ma miejsce w Mercedesie. Też chyba tutaj ten odgłos od barierki obok mnie jest wyraźniejszy. Ale to nie są jakieś duże różnice, słuchajcie, no samochód jest naprawdę dobrze wyciszony. Ja chwaliłem Passata w dieslu za wyciszenie. Chwalę też ten samochód, teraz jedziemy około dziewięćdziesięciu. Jest naprawdę bardzo dobrze, kabina jest wyciszona bardzo dobrze. Samochody oczywiście słychać, jak teraz, tak jak minął ten fokusik, ale jest dobrze, jest dobrze. Ja Wam będę pokazywał za moment zużycie paliwa w trybie dwucylindrowym, bo mi się tu wyświetla, jest menu po polsku, oczywiście wszystko widać. Jest tryb dwucylindrowy w tej chwili. W tej chwili mi spala trzy litry, cztery, no teraz jest pod górkę. Ten tryb dwucylindrowy chyba się załącza w momencie, kiedy silnik pracuje na równych obrotach, myślę, że niższych, bo wiadomo, że gdyby te obroty były wyższe, wtedy potrzebowałby tych czterech cylindrów, ale kiedy są obroty niższe, on automatycznie załącza tryb dwucylindrowy. Możemy sobie oczywiście włączyć tempomacik teraz na siedemdziesiąt cztery na godzinę. Od razu nam się włączył tryb dwóch cylindrów. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Muszę wyjąć mój sprzętu. Zobaczcie, tak wygląda to w tej chwili. Spalanie jest w porządku przy tej prędkości.
siedemset metrów.
Kontrola prędkości siedemset metrów. To, żeby ucieszyć niektórych moich widzów, Janosik jest ustawiony bardzo cicho. No i oczywiście w momencie, kiedy jest jakaś górka, obroty, no to te dwa, nie wiem, czy ten tryb dwucylindrowy, nie no, na pewno się wyłączył. To znaczy ten napis się pojawia na jakąś chwilę, ale też się nie utrzymuje na długo. Zauważcie, że przy tej prędkości mamy dosyć niskie obroty, dosyć niskie, około tysiąca pięciuset obrotów.
Mm. Lusterko nawet w wersji Comfort Light jest przyciemnione, to jest taki śmieszny pasek. Nie do końca. Tutaj też jest przyciemnione lusterko, no to to musi być. No ja lubię jeździć w nocy, także w samochodzie to musi być. No i jest tryb dwóch cylindrów. No i zobaczcie, teraz mam oczywiście lekko w dół. No ale ładnie teraz pali, no literek coś tam, no teraz jest minimalnie w górę, więc od razu tryb dwucylindrowy. Tak, więc słuchajcie, tryb dwucylindrowy jak gaśnie, to znaczy, że jest wyłączony. On musi, on musi się świecić cały czas. Wtedy, kiedy jest aktywny, musi się świecić. No i zobaczmy, jak to wygląda. Kiedy mi się włączy tryb dwóch cylindrów. Teraz są cztery. No pali mi tak przy tej prędkości, chociaż... Kurczę. O, jest. Od razu powinno spaść. No spada tam dwa siedem, dwa osiem. A teraz zobaczmy, jak wygląda spalanie, odkąd ruszyliśmy. Temperatura oleju siedem sześć, odkąd, odkąd odpaliliśmy silnik. No, żebyśmy tylko dobrze pojechali. Dobra, kasujemy teraz tempomat. Będziemy sobie wjeżdżać na tryb dwucylindrowy. Aha, i tu trzeba zmienić, musimy na trójeczkę sobie zmienić, bo inaczej... <laughs> Teraz będzie żonglerka. Filmowanie używając ręka na kierownicy jest. Skrzynię biegów też będziemy tutaj sobie zmieniać te biegi. No i wjechaliśmy sobie serpentynką. No i teraz damy mu bucik drogowe i mijania, ale nie będziemy dawać świateł drogowych, żeby nikogo nie oślepiać. Dobra, no i dajmy mu tempomacik. Tempomacik przy dokładnie stu na godzinę mi się teraz włączył. Zobaczymy, czy dwa cylindry się nam aktywują przy tej prędkości. Jakiś tam wiaterek tutaj dmucha, silniejszy chyba niż to ma miejsce zwykle. Spalanie w tej chwili przy stu na godzinę nie zachwyca. To jest szósty bieg, już wyższego nie mamy w manualu. Słychać było, że nas w osiemset pięćdziesiąt minęła Wolwinka, ale bez dramatu. Ja naprawdę jestem zadowolony z wyciszenia tej kabiny. Przy niektórych prędkościach jest to ten sam poziom co Mercedesa. W silnym ruchu miejskim, no czuć, że to nie, nie są tej grubości szyby, że ta kabina nie izoluje tak te drzwi od hałasu miasta, ale to są nieduże różnice, także biorąc pod uwagę różnicę w cenie, naprawdę jest w porządku, nie można narzekać. O, włączył nam się tryb dwucylindrowy. Zobaczcie teraz. Przy stu na godzinę ten samochód w dwóch cylindrach potrafi palić, przez moment przynajmniej palił nam około czterech litrów, nawet troszkę mniej, no ale co z tego, jak zobaczcie, ja nie dotykam gazu, nic, tempomat jest ustawiony, droga jest równiusieńka, jest płaściutka.
Robimy ten test, żeby sprawdzić, jak działają te, te dwa cylindry. No. Kiedy i jak. No, jedno, nie może być lepszych warunków dla dwóch cylindrów niż teraz. I no, nie włączają się dziady. No co, może, może co, że to jest za duża prędkość na dwa cylindry? Porażka, no. Jeżeli przy stu na godzinę ta, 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 ta opcja nie działa, no to o co tu chodzi? To przy ilu ma działać? Dobra, zmieńmy w takim razie, wyłączam tempomat i teraz na dziewięćdziesiąt sześć ustawimy. No ustawmy sobie tempomat na, na dziewięćdziesiąt, równo dziewięćdziesiąt. Jeżeli przy stu nie jest taki chętny. No i zobaczcie, ile pali chwilowo przy dziewięćdziesięciu. Też już minimalnie w górę, minimalnie w górę jest, naprawdę minimalnie. No i ten silnik już nie daje rady na dwóch cylindrach. Słuchajcie, robię ten test po to, żeby sprawdzić, czy naprawdę ta funkcja A C T, te, te aktywne cylindry, które i tak żrą olej, nawet jak nie pracują, trzeba będzie go zaraz uzupełniać w tym silniku. To oczywiście mój złośliwy żarcik. Czy to w ogóle ma sens? No na razie nie ma sensu, no jest płasko, zaraz będzie minimalnie w dół. No lipa z tymi dwoma cylindrami. No dobra, włączył się. Ale tak jak wam mówiłem, jest minimalnie w dół. No więc kurczę, no to jak jest w dół, to nawet na czterech cylindrach ten samochód śmiesznie mało pali, no jeżeli mamy tempomat włączony, więc to tak lipa ta. No i co? I tutaj mamy minimalnie w dół i tak mi pali około pięciu litrów. Cały czas jest minimalnie w dół. Szósty bieg. Poniżej dwóch tysięcy obrotów. dziewięćdziesiąt na godzinę. Mój samochód na czterech cylindrach pali przy tej prędkości na, ty, nawet mniej, bo to widzę pięć litrów lekko w dół. No nie, no słuchajcie. Nie no, pod względem spalania, a tu są tylko dwieście piętnaście, u mnie są dwieście pięć w Mercedesie, tu nie są szerokie, kobylaste opony. Tu jest dwieście piętnaście pięćdziesiąt pięć R siedemnaście, to jest minimalnie większa oponka niż u mnie. No wiadomo, że też producent się liczy, ja mam Michelinki Energy Saver, ale nieważne, no tu jest, tu jest kapeć tylko dziesięć milimetrów szerszy. Lipa, lipa z tym, nie podoba mi się. Idziemy z tempomatem więcej, idziemy z tempomatem na więcej. Jak tu sobie dodamy tempomacikiem, proszę bardzo. No nie, tutaj szybciutko, na sto dwadzieścia teraz pójdziemy. Mamy piękną drogę w Warszawie, teraz nam zrobili, pięknie tu się jedzie. Teraz mamy lekko w dół, więc tam na czterech cylindrach spali mało, jedziemy sobie sto dwadzieścia.
Uuu, szybka otwarta. Teraz z tamtej. Nie lubimy otwartych szybek. No spalanie na razie masakryczne, jedenaście litrów, minimalnie w górę, przy stu dwudziestu. Groźnie to wygląda. Zobaczmy teraz, odkąd ruszyliśmy. siedem trzy. Słabo. Słabo, jak na jeden cztery silnik, sto pięćdziesiąt koni. Niczym mnie nie zachwyca. Niczym nie imponuje. Tempomacik działa. Tam ktoś dziwił się, że nie używam tempomatu w testach. Proszę bardzo, teraz go będę używał dla obiektywnego wyniku. Jak będę go umiał włączyć, to umawiam się, że z wami... O, tu jest to na godzinę ograniczenie. No dobra, to jedziemy tam sto przecież. O, o, no to kasujemy, kasujemy, kasujemy. Bo to już koniec drogi. Koniec drogi ekspresowej. A, mamy nawrotkę. No tak, no to, to na, ta nawrotka nas czeka. Oczywiście zero, spalanie na razie od uruchomienia siedem trzy. No i tu mamy... Sobie zmienimy pas. Tu mamy na razie światełko czerwone. Ale wiecie, co wam powiem? Że... O kurczę, <laughs> zapomniałem o sprzęgle. <laughs> Udało mi się uratować, nie zgasł. Co się dzieje, jeżeli chodzi o spalanie? O, patrol w okolicy kija. No to dziękujemy Janosikowi. Co, o co tu chodzi ze spalaniem? Zobaczcie. Teraz mamy tak, spalanie długookresowe, to wam zaraz powiem, na jakim dystansie, odkąd jeżdżę. Na dystansie dziewięćdziesięciu czterech kilometrów spalanie wynosi siedem dziewięć. No, bez szału. Natomiast od tankowania to już nie moje, bo ja nie tankowałem tego samochodu jeszcze. Nie, to my sobie wracamy tutaj na... Jesteśmy jedyneczka, dwójeczka teraz. Chyba od razu damy mu czwóreczkę. Nie pałujemy, nie pałujemy, nie chcemy podbijać specjalnie wyniku. No ale to jest od tankowania na jakimś tam dystansie kilkuset kilometrów i od uruchomienia siedem i pół. Natomiast moje długookresowe wynosi w tej chwili dokładnie osiem. Słuchajcie, osiem litrów. Oczywiście, ja y, tym samochodem jechałem praktycznie tylko po Warszawie, ale to była jazda bez korków. To była jazda w miarę sprawna, zresztą łatwo to sprawdzić, jaka jest prędkość średnia tego, tej trasy. Słuchajcie, prędkość średnia wynosi trzydzieści sześć na godzinę tego odcinka, gdzie mam osiem litrów. Przypominam wam, że moje miejskie prędkości tankowania Mercedesa na jednym całym baku to wynoszą czasami poniżej dwudziestu. To wynosi tam nawet czasami siedemnaście osiemnaście na godzinę, więc dokładnie dwa razy niższa prędkość. I w takich warunkach mój Merc spala mi jedenaście, jedenaście i pół w takich najwolniejszych miejskich prędkościach.
Pali mi śmieszne, przy tych śmiesznych prędkościach, przy tych minimalnych prędkościach, no pali mi te tam jedenaście, nawet dwanaście zimą litrów, ale przy takich prędkościach, kiedy średnia prędkość baku wynosi tyle, no to są wyniki rzędu no takiego właśnie jak tutaj, no to na pewno przy prędkości bliskiej czterdzieści na godzinę, tam trzydzieści sześć, czekajcie, gdzie to jest, trzydzieści sześć, na pewno mi więcej nie wciąga niż tych osiem litrów średnią, na pewno, na sto procent. Dlatego też stwierdzam, że niczym nie imponuje mi ten silnik, jeżeli chodzi o zużycie paliwa. Od tankowania, zresztą sami widzicie, od tankowania ten silnik wciąga bliżej dziewięciu litrów w trybie dwucylindrowym. No ale zobaczmy sobie od uruchomienia, jak mało możemy spalić w tym samochodzie. Włączamy sobie, nie, bez tempomatu teraz pojedziemy. Jesteśmy na szóstym biegu oczywiście, tutaj zresztą widać ten bieg wyświetlony. Włą-, możemy sobie włączyć nawigację oczywiście. Mm, włączymy sobie nawigację, żeby nam znaki pokazywała. Tu jest a, osiemdziesiątka. No nie wydaje mi się. Zresztą ja wam powiem, że ja jechałem sobie z, z tą nawigacją po ulicy, po Alei Krakowskiej. Tam oczywiście miasto, Warszawa, jest sześćdziesiątka, a nawigacja i tutaj na desce mam, że mogę jechać setką. Że mogę jechać sto na godzinę, no. No co to ma być, to ja naprawdę nie rozumiem. Teraz jest lekko w dół i znowu tryb dwucylindrowy się włączył, ale zobaczcie. siedem jeden w dwóch cylindrach. Nie, przepraszam, bo to jest średnie. Uuu, tu bym pojechał. No to, to, to rozumiem. Teraz jak jest lekko w dół, trzy i pół litra pali mi. Bez tempomatu jadę, oczywiście nogę trzymam na gazie, ale ja już wam tłumaczyłem, że moja noga jest tak stała jak tempomat. Dlatego też specjalnie te wyniki, czy będę miał tempomat, czy będę miał nogę na pedale gazu, nie będą się różniły. No ale szału nie ma. Szału nie ma, jeżeli chodzi o zużycie paliwa tego silnika. Wiem, że tutaj, biorąc pod uwagę to, jak on się zbiera, no bez szaleństw specjalnie żadnych tutaj, no noga na podłodze teraz jest, noga na podłodze, zobaczcie, szósty bieg, sto dziesięć, sto dwadzieścia. Tak dostojnie się rozpędza. Żeglowania nie ma, musiałbym wywalić na jałowy, na luz, ręcznie. Tego nie robię. Tu nie ma automatu, więc żeglowania nie ma, nul. No, teraz pokazuje mi sto dwadzieścia, no to możemy sobie troszkę pojechać szybciej tutaj. Kickdown. <laughs> Kickdown szaleje, słuchajcie, sto trzydzieści. Jest sto trzydzieści.
O, sto dwadzieścia teraz. Nie będę szalał, dlatego mówię wam, zależy mi na tej prędkości, żeby sprawdzić, ile on pali. Aktywne cylindry, włączymy sobie może tempomacik przy sto dwudziestu jeden. Aktywne cylindry przy ponad dwóch tysiącach obrotów nie istnieją. To ta technologia, no ta opcja, no nie, nie, nie robi na mnie wrażenia, bo ja jednak bym chciał przy tych stu, stu dziesięciu, żeby te dwa cylindry mogły pracować, żeby realnie zaoszczędzić zużycie paliwa. A tu widzicie, jak to wygląda. Słabo. Słabo to wygląda. Nie imponuje specjalnie ten silnik, jeżeli chodzi o spalanie. Od uruchomienia siedem jeden. No nie wydaje mi się, żebym w Mercedesie mógł mieć tu gorszy wynik. Myślę, że byłby to co najmniej tak samo dobry wynik jak tutaj, a jednak no, ten samochód w automacie, silniczek dwulitrowa, turbo doładowana benzyna, sto osiemdziesiąt cztery konie. No, daje zupełnie inne wrażenia z przyspieszania. Ale dobra, no podsumowując ten samochód. Jest w porządku. Skrzynia manualna jest bardzo fajna. Nawet nie wiem, kurczę, czy bym nie wolał mieć skrzyni manualnej z jakimś mocniejszym silnikiem tutaj, gdybym się decydował na paska. No niestety, albo stety, dwulitrowe T S I doładowane, czy to będzie dwieście dwadzieścia koni, czy dwieście osiemdziesiąt. Można mieć tylko sprzęgnięte z automatem. Co kto lubi. O, popatrzcie, teraz jest lekko w dół i udało mi się nawet przy prędkości stu dwudziestu włączyć tryb dwucylindrowy. No ale zobaczcie, no w trybie dwóch cylindrów leciutko w dół ponad sześć litrów ciągnie. Są jakieś takie dziwne wibracje na tym szóstym biegu. A, słuchajcie. Właśnie te wibracje są wtedy, kiedy pracuję na dwóch cylindrach. Moje ucho jest czułe, jak to ucho muzyka zawodowego. I ten taki basowy, taki dziwny dźwięk, taki jakiś dziwny, pojawia się wtedy. O, ja to słyszę od razu. Od razu to słyszę. Nie wiem, czy to słyszycie. No nie pracuje to zbyt ładnie. I to znika. W momencie znika, to ja mogę na ucho ocenić, ale nie patrząc na wyświetlacz, kiedy dwa cylindry pracują. Nie jest to najpiękniejszy dźwięk, który można mieć w samochodzie, zdecydowanie. No ale jesteśmy teraz idealnie na płaskim. No i jak widać, przy dwóch i pół tysiąca obrotów nie ma szans, żeby się te dwa cylindry włączyły.
O, już się włączyły, bo słyszę, widzicie? Jest to takie dudnienie, takie... O, już się wyłączyły. Aha. I już znowu się włączyły, bo słyszę to dudnienie. No chociażby z tego powodu to odpada, jeżeli chodzi o mnie. Nawet gdybym lubił ekojazdę, to nie przemawiałoby to do mnie zupełnie. Zupełnie. Dobra, teraz żebyśmy nie pojechali jak trąby. Dokąd ja mam jechać? Tu na Gdańsk, Praga, centrum, Warszawa. No zjeżdżamy, zjeżdżamy chyba. Zjeżdżamy, panie. No i tryb w dwóch cylindrach teraz siedzi cicho, bo hamujemy silnikiem. Dobra, wniosek jest taki, że to oszczędzanie, zobaczmy, spalanie od uruchomienia sześć dziewięć, bez szału, są takie tareczki, żeby chyba obudzić tego, kto nie wie, że zaraz będzie zakręt. No chyba trzeba teraz zmienić mu bieg, także no muszę to zrobić na zakręcie, żeby się nie wywalić. Kończymy nagrywanie. sześć osiem to jest rekordowe spalanie na tym odcinku, które osiągnąłem. Teraz będzie, myślę, że tylko gorzej.